Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Produkcja Havoline odbywa się w Belgii. Oleje są tworzone przez Texaco, USA. Wysoce skuteczny smar silnikowy, który jest optymalną ochroną dla każdej jednostki napędowej. Opis. Olej Havoline 10W40 to półsyntetyk o całkowitej liczbie zasadowej, TBN. Produkt zawiera najwyższej jakości bazowe środki smarne i dodatki zwiększające lepkość. 6. Olej silnikowy Havoline Extra 10W40. Olej ten jest produkowany przez amerykańską firmę Chevron Texaco. Nazwa marki pochodzi od stanu Teksas, gdzie narodziła się korporacja. Produkt ma doskonałe właściwości techniczne. Dobrze chroni silnik przed tworzeniem się osadów, korozją, zużyciem. Doskonałe smarowanie, ma płynność, która zapewnia łatwy rozruch zimnego silnika. Olej zapewnia szczególnie wysoką ochronę w warunkach wysokich prędkości i obciążeń. Zastosowanie Extra Havoline 10 do 40 jest przeznaczony do silników wysokoprężnych, z turbodoładowaniem i bez, z wtryskiem bezpośrednim, z wyjątkiem tych wyposażonych w filtry cząstek stałych. Jest stosowany w samochodach osobowych, odpowiedni do różnych warunków pracy, szczególnie tych z wysokimi obciążeniami silnika. Zalecany do silników Mercedes-Benz, Volkswagen, Renault, Fiat. Główne parametry techniczne oleju silnikowego Havoline Extra SAE 10W40.